Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, przypadł mi ogromny zaszczyt powitania wszystkich Państwa w imieniu gospodarzy tego spotkania. Witam w imieniu Pana Starosty Szczepana Niebrzegowskiego, Dyrekcji Szpitala w Radzyniu Podlaskim, dyrektora Roberta Lisa, zastępcy dyrektora do spraw administracyjno-technicznych Jarosława Sosnowskiego, zastępcy dyrektora do spraw pielęgniarstwa Doroty Domańskiej, jak również w swoim imieniu pragnę Państwa powitać na uroczystości związanej z otwarciem nowej pracowni endoskopowej, która powstała w SPZOZ w Radzyniu Podlaskim dzięki pieniądzom pochodzącym z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Z tego miejsca serdecznie witam Panią posłankę na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, Panią Monikę Pawłowską. Witam Pana wicewojewodę Roberta Gmitruczuka. Witam przedstawiciela Urzędu Marszałkowskiego, pana Andrzeja Mirosława, dyrektora Departamentu Zdrowia i Polityki Społecznej. Witam Jego Ekscelencję księdza biskupa Kazimierza Gurdę, biskupa diecezjalnego diecezji siedleckiej. Serdecznie witam panią dyrektor Lubelskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia, panią doktor nauk o zdrowiu, panią Magdalenę Czarkowską. Witam i dziękuję za przybycie panią profesor doktor habilitowaną Halinę Cichosz-Rak. Pani profesor jest konsultantem wojewódzkim w dziedzinie gastroenterologii, jak również kierownikiem Kliniki Gastroenterologii z pracownią endoskopową Uniwersytetu Medycznego w Lublinie. Witam gospodarza, współgospodarza, starostę radzyńskiego Szczepana Niebrzegowskiego. Witam przewodniczącego Rady Powiatu, pana Roberta Mazurka. Witam pana wicestarostę Michała Zająca. Serdecznie witam burmistrza miasta Radzyń Podlaski, pana Jerzego Rębka. Witam radnych powiatu radzyńskiego, witam Radę Społeczną Szpitala na czele z jej przewodniczącym Jarosławem Ejsmontem i z radnym województwa lubelskiego panem Ryszardem Szczygłem. Witam bardzo serdecznie wójtów gmin powiatu radzyńskiego. Witam duchownych, księdza kanonika Krzysztofa Pawelca, dziekana dekanatu radzyńskiego, księdza kanonika Jarosława Sutryka, proboszcza parafii Matki Boskiej Nieustającej Pomocy w Radzyniu Podlaskim. Witam prezesów bez wątpienia najbardziej rozpoznawalnej radzyńskiej firmy Spomlek. Witam pana Edwarda Bajko I pana Pawła Gacę. Ze szczególną atencją i uznaniem i z podziękowaniami za przybycie witam rodzinę świętej pamięci pana doktora Jarosława Drapko. Witam pracowników firmy Gastromed, przedstawicieli świata medycznego, duchownych i pozostałych gości. Pozostały mi ostatnie powitania. Witam serdecznie pracowników naszego szpitala, a szczególnie pracowników pracowni endoskopowej z panią doktor Katarzyną Niewiegłowską na czele. Jeszcze raz witam wszystkich serdecznie, a teraz proszę o zabranie głosu panią poseł Monikę Pawłowską.
Czcigodni księża, panie starosto, panie wojewodo, panie dyrektorze, szanowna pani kierownik, wszyscy czcigodni goście. Ja tak od serca powiem, że po pierwsze jestem dumna, szczęśliwa, zadowolona, że mogę dzisiaj dzielić z wami taki radosny dzień, bo niewątpliwie pracownia zapewni lepszą opiekę wszystkim mieszkańcom, nie tylko powiatu radzyńskiego. Oczywistym jest też, że bez wsparcia pani szefowej NFZ-u, pana starosty, pana wojewody i wielu, wielu innych nie udałoby się to. Bez wsparcia rządowego również. Ale chciałabym wyróżnić i w szczególny sposób podziękować tym takim cichym aniołom, którzy nie zawsze są na świeczniku. Mówię tutaj o panu dyrektorze, mówię tutaj o pani kierownik, którzy ciężką pracą zabiegali o to, żeby ten szpital funkcjonował, rozwijał się i jak wiem z rozmów z panem dyrektorem, dużo jeszcze przed nami. Na koniec dziękuję państwu za ten upór, za tą ciężką pracę i za to, że mieszkańcy mogą się cieszyć nową pracownią. O zapewnieniach rozmawialiśmy ze starostą, z panem dyrektorem, że możecie państwo liczyć na moje i pani dyrektor na pewno nieustające wsparcie, bo ona również jest takim cichym aniołem sukcesów w szpitalach. Raz jeszcze serdecznie państwu gratuluję i dziękuję, że mogę z państwem tutaj być. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy bardzo pani poseł. Bardzo proszę o zabranie głosu pana wicewojewodę Roberta Gmitruczuka.
Ekscelencjo, księże biskupie, wielce szanowna pani poseł, czcigodni kapłani, drogi panie starosto, szanowni samorządowcy, drodzy przyjaciele szpitala, ale szczególnie drogi personelu.
Stare, jeden z najstarszych polskich słów odwołują się do zdrowia. Nie kto więc jak słynny poeta z Czarnolasu pisał: szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Kiedy jesteśmy zdrowi, kiedy nam nic nie dolega, myślimy, po co jest szpital, po co są lekarze. Ale drodzy Państwo, tak samo jak słynne powiedzenie, chcesz pokoju, bądź gotów na wojnę, tak samo chcesz być zdrowy, miej gdzie się leczyć, jest bardzo ważnym przesłaniem. Z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie pogratulować panu staroście za upór i wytrwałość. Po pierwsze, upór w dążeniu do pozyskania środków na wiele inwestycji, do tego się zaraz odniosę, ale upór również ku temu, żeby otoczyć nasz radzyński szpital właściwą opieką. Zarówno w gronie medyków, lekarzy, profesorów, ale również w gronie kadry kierowniczej. Bardzo serdecznie, panie starosto, gratuluję. Ale z drugiej strony wiemy dokładnie, że najstabilniej stoi się na dwóch nogach i starosta nie tak dawno jest znany z tego, że bardzo dużo buduje. Buduje po pierwsze drogi, ale drodzy Państwo, chciałbym zapewnić Państwa, że bardzo dba o służbę zdrowia w naszym wyjątkowym powiecie. Bardzo często zabiega o kolejne środki z jakże szerokiej palety dofinansowań, czy rządowych, czy Urzędu Marszałkowskiego. To jest naprawdę bardzo dobry kierunek, bo tak jak mówi stare zapytanie mądrego Sfinksa o tym, że jeżeli jesteśmy mali, chodzimy na czworaka, jeżeli jesteśmy zdrowi i silni, chodzimy na tych dwóch nogach, to kiedyś będziemy nie tylko potrzebowali laski do podparcia, ale również tego właściwego miejsca, to jest szpitala, gdzie możemy zwrócić się z prośbą o pomoc, o poradę, a w tych szczególnych wypadkach o ratunek. Bo wszyscy wiemy, tak jak to pięknie dzisiaj powiedział ekscelencja ksiądz biskup, wszyscy jesteśmy śmiertelni, ale nawet sam Pan Jezus pomagał tym, którzy cierpią, którzy byli sparaliżowani, którzy potrzebowali pomocy. Tak samo Państwo. I z tego miejsca chciałbym wszystkim w imieniu wojewody lubelskiego, Lecha Sprawki oraz własnym przekazać najserdeczniejsze życzenia wszystkim lekarzom.
Stara zasada mówi, po pierwsze nie szkodzić. Życzę, żeby Państwa służba i powołanie przyczyniała się do tego, żeby ludzie jak najdłużej czuli się nie tylko zdrowi, szczęśliwi, ale szczególnie czuli, że drugi człowiek o nich dba. Wszystkiego najlepszego, drodzy Państwo.
Bardzo serdecznie dziękuję, panie wojewodo. Proszę o zabranie głosu starostę powiatu radzyńskiego, pana Szczepana Niebrzegowskiego.
Jego Ekscelencjo, księże biskupie, szanowni Państwo, po wystąpieniu pani poseł chciałbym skorzystać z dwóch cech, które to wystąpienie charakteryzowało. Przede wszystkim było od serca, a to najbardziej lubię. Po drugie, było bardzo krótkie. Spotykamy się w białym zakątku i pierwsze pytanie, jakie zadałem przy wejściu paniom, które kierują, czy to oznacza, że tylko biały personel ma tu wejście, ale odpowiedziano mi, że my również. Ale zacznę od tego białego personelu. Chciałbym, korzystając z tej dzisiejszej niepowtarzalnej okazji, podziękować wszystkim pracownikom radzyńskiego szpitala i tych w białych fartuchach, i w tych szarych fartuchach, i w fartuchach i dowolnego innego koloru za to, co Państwo dla mieszkańców powiatu radzyńskiego, dla mieszkańców okolicznych powiatów zrobiliście w okresie pandemii. Chcę powiedzieć, że szpital radzyński był jednym z pierwszych szpitali, który pozytywnie odpowiedział na prośbę pana wojewody, żeby włączyć się w walkę z pandemią, z COVID-em. I też pan wojewoda, pamiętam, na jednym ze spotkań ze starostami wyróżnił ten szpital jako jeden z trzech szpitali, który w okresie pandemii miał najlepsze wyniki, jeżeli chodzi o realizację kontraktu. I za to chciałbym podziękować na ręce pana dyrektora, jego zastępców, wszystkim pracownikom szpitala. Jesteśmy i byliśmy z państwa w okresie pandemii bardzo, bardzo dumni. Ale samorząd ma tą cechę, że w służbie zdrowia przede wszystkim musi stawiać na pacjenta. Bo tak jak szkoły nie ma bez ucznia, tak szpitala nie ma bez pacjenta. I chciałbym Państwu, pracownikom szpitala bardzo serdecznie podziękować za tą ogromną empatię, Jaką cechuje Państwa praca. Poznałem szpital dosyć dokładnie. Pani doktor Kasia Niewęgłowska poznała starostę dogłębnie. <laughs> Chciałbym podziękować wszystkim pracownikom oddziału endoskopii za tą ogromną robotę, jaką wykonujecie. Ja wiem, że wszystkich oddziałów nie poznałem i wierzę, że nie poznam już oddziału położnictwa, natomiast <laughs> ten oddział jest powodem naszej dumy. Ja myślę, że kadra menadżerska szpitala, złożona z pana dyrektora Roberta Lisa, jego zastępców, tak działa, że ten szpital zmienia się naprawdę w bardzo szybkim tempie. Rola samorządu jest banalna. Ja już chyba kiedyś o tym mówiłem. Rola samorządu polega na tym, żeby pomóc szpitalowi w zabezpieczeniu, krótko mówiąc, tego, o czym dżentelmeni nie mówią. I to staramy się robić, stosując zasadę łapania tysiąca srok za ogon, bo nieprawda jest, że nie łapie się dwóch srok na ogon. Gdy się działa w polityce, gdy się działa w samorządzie, trzeba łapać setki srok za ogon. I to staramy się robić. I wszystkim tym, którzy byli przez nas łapani na tą kasę, pani poseł, panu wojewodzie, panu marszałkowi, chciałbym bardzo samorządom, wszystkim samorządom powiatu radzyńskiego, których przedstawiciele tu z nami są, chciałbym serdecznie podziękować, bo mógłbym przykłady przytaczać. Weźmy ambulans dla szpitala. NFZ za ten ambulans nie zapłacił. Zapłacił pan prezes Bajko, któremu bardzo serdecznie dziękuję za to wsparcie dla szpitala. Zapłacili samorządowcy poszczególnych samorządów miasta i gmin powiatu radzyńskiego. Bardzo serdecznie za to wsparcie dziękuję i to jest ten kierunek. Pytanie, czy na tym koniec? Odpowiedź jest bardzo prosta. Nie. Idziemy do przodu. Już pani poseł wspomniała o pewnych naszych celach, które mamy, ale mając takich przyjaciół jak pana Ryszarda Szczygła, jak posłów, senatora z tego okręgu, ubolewam, że pana Grzegorza Biereckiego z nami nie ma, pan poseł Darek Stefaniuk za chwilę dotrze. Jesteśmy spokojni, że nasze cele będziemy osiągać. A co w przyszłości nas czeka? No musimy dostosować SOR W Radzyniu Podlaskim do potrzeb nie tylko powiatu radzyńskiego, ale do potrzeb całej okolicy, bo zobaczcie Państwo, za chwilę powstanie Via Carpatia i praktycznie przy tej trasie od Lublina do Bielska Podlaskiego to my jesteśmy bezpośrednio przy tej trasie i to my musimy zapewnić bezpieczeństwo potencjalnym pacjentom, którzy tutaj na tej trasie ulegną jakimś problemom. Miałem krótko <laughs> mówić, będę kończył. Pani Kasiu, pani doktor, bardzo serdecznie dziękuję za to, że wtedy, kiedy starosta nie mógł z panią dyskutować, bo pani mu otwór usta zatkała rurą, pani mi wyjaśniła wszystko, co pani potrzeba i myślę, że to na pewno nie zaszkodziło. Ja z panią nie dyskutowałem, ale głupio mi jest, bo tak z RFIL-u, ja przypomnę, ta pomoc z RFIL-u nie wymagała ze strony samorządu wkładu własnego, bo my w tej kadencji, od tej kadencji przyjęliśmy z panem dyrektorem zasadę. Wy się nie stresujcie wkładem własnym. Wkład własny to jest nasz problem, wasz problem, wspaniałe pomysły, do których nas przekonacie. Przy RFIL-u wkładu własnego nie było. I żeby to zrekompensować, to chciałbym wspólnie z panem wicestarostą w imieniu samorządu powiatu radzyńskiego, pani kierownik, przekazać taki skromny prezent. Ja wiem, że niektórzy się wyśmiewają z tekturek, że lepsze by były pieniądze jak tekturka, ale uwierzcie, nigdy tekturka nie była oszukana, a już parę z nich mam w gabinecie. Gastroskop razem z laparoskopem, razem z pozostałymi urządzeniami niech służy szpitalowi, a przede wszystkim nie służy tym, którzy są dla nas najważniejsi, mieszkańcom powiatu radzyńskiego. Serdecznie dziękuję.
Ekscelencjo księże biskupie, szanowni państwo, dostojni goście, pani poseł, pani wojewodo. A wszystko dzieje się w Radzyniu Podlaskim. Dlatego też wyrażam wielką radość, wielkie zadowolenie, że w szpitalu powiatowym w Radzyniu Podlaskim poziom usług medycznych wzrasta poprzez kolejny taki bardzo ważny element, jakim jest pracownia endoskopowa. Myślę, że jeśli nie wszyscy, to znaczna część naszych mieszkańców przyjmuje to z wielką satysfakcją, bo poziom usług medycznych ma ogromne znaczenie dla nas wszystkich, dla potencjalnych, jak powiedział pan starosta, potencjalnych pacjentów. To bezpieczeństwo Jest bardzo ważny dla człowieka, dla takiej równowagi ducha, dla równowagi również ciała. Dlatego też chciałbym bardzo serdecznie pogratulować panom dyrektorom, państwu, całemu zespołowi pracowników Szpitala Powiatowego w Radzyniu, bo chcę jedną rzecz jeszcze od siebie też tak dodać. Te inicjatywy, z którymi wychodzi pan starosta, panowie dyrektorzy, są naszym oczekiwaniem. Są naszym oczekiwaniem, dlatego też serdecznie wam Państwo gratuluję tego sukcesu i myślę, że to jest początek tej drogi, ponieważ jeszcze wiele jest do zrobienia, ale jesteśmy świadkami tych bardzo pozytywnych przykładów, które obecnie mają miejsce. Za to bardzo serdecznie Wam dziękuję Państwo. Bardzo serdecznie dziękuję i cóż mogę powiedzieć, no, życzymy sobie tego wszyscy, aby ten rozwój postępował. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Bardzo proszę o zabranie głosu panią dyrektor Lubelskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia, panią doktor Magdalenę Czarkowską.
Czcigodny księże biskupie, pani poseł, panie wojewodo, szanowni państwo. Wiele słów tutaj zostało powiedzianych. No ja z racji tego, że reprezentuję Lubelski Oddział Wojewódzki Narodowego Funduszu Zdrowia, może odniosę się trochę do finansów i do kondycji szpitala. W tym miejscu zacznę może od tego, że chciałabym pogratulować dyrekcji szpitala tak wspaniałego przedsięwzięcia, ale chciałabym się też odnieść do tego, że to nie wszystko, bo tutaj ciągle mówimy o inwestycjach, mówimy o dyrekcji. Natomiast ja patrzę na ten podmiot przez pryzmat jakości w ochronie zdrowia. A jakość to nie tylko budynki, to nie tylko sprzęty, ale to przede wszystkim państwo, ludzie. I to nie tylko biały personel, ale to szary człowiek, który tu pracuje, który tu sprząta. I państwu za to dziękuję, bo ja tą jakość widzę na co dzień. Obserwując, jak ewaluuje ten szpital, jak się przekształca. Ja mam doświadczenia współpracy jeszcze z poprzednich moich zawodowych doświadczeń właśnie z tym szpitalem, kiedy stał na pierwszej linii frontu w walce z COVID-em, kiedy nasza współpraca układała się doskonale z tym szpitalem, ale to dzięki temu, że to państwo przyczyniacie się do tego, że to państwo tworzycie ten podmiot. Ze swojej strony chciałabym powiedzieć, że widzę wzrost wykonywania świadczeń, za które chętnie państwu płacę i mogę zapewnić, że były płacone nadwykonania i będą. Wiem, że tutaj ciągle borykacie się z problemami finansowymi.
I dziękuję tutaj w tym miejscu też pani poseł za zaangażowanie w tą współpracę po to, żeby te wszystkie szpitale powiatowe, nie tylko szpital radzyński, wychodziły z tych trudnych finansowych tarapatów, ale dokładamy wszelkich starań, spotykamy się na bieżąco i z panem dyrektorem, i z panem starostą, z panią poseł, za co jeszcze raz dziękuję, po to, żeby znaleźć rozwiązania, żeby państwu się lepiej pracowało, a przede wszystkim robimy to dla dobra pacjentów, bo pacjent jest dobrem nadrzędnym. I chciałabym powiedzieć, że państwo świetnie zdaliście egzamin z tego, że tyle wiemy o sobie, ile nas sprawdzono, ponieważ wy już przeszliście nieraz taką drogę i mogę powiedzieć ze swojej strony, że współpraca i między szpitalami, ze szpitalem w Radzyniu, jak również mojej instytucji ze szpitalem układa się wzorcowo i wszystkim bym tego życzyła. Mam nadzieję, że tutaj te wspomniane inwestycje, które wymagają, czyli SOR i inne oddziały, przy współudziale i pani poseł, i zaangażowaniu całego samorządu i pana dyrektora, którego muszę pochwalić, bo naprawdę ja mam do czynienia z wieloma dyrektorami podmiotów leczniczych, ale pan dyrektor walczy jak lew i o personel, i o sprzęt, i w ogóle o to, żeby istniał ten szpital, który jest widoczny. Gratuluję tego pierwszego miejsca w ogóle i czwartego, za które jutro państwo odbierzecie statuetkę, tak? Więc to jest też, nie przechodzi bez echa. Więc mam nadzieję, że tutaj ten pan dyrektor doceni swój personel <laughs> pozostały. Chciałabym jeszcze w tym miejscu podziękować i pogratulować pani kierownik, dlatego że po krótkiej dzisiaj prezentacji i poznałyśmy się pierwszy raz, widzę zaangażowanie i widzę pasję. Proszę Państwa, to jest niezwykle istotne, żeby ktoś, kto kieruje takim zakładem, miał pasję i dostrzegał nie pieniądze, a pacjenta i to, żeby ten pacjent był komfortowo zaopiekowany. Gratuluję Państwu tego, że macie takich kierowników i taki personel, bo to jest wartość dodana i to jest właśnie jakość podmiotu. Także życzę dalszych sukcesów i bardzo dziękuję.